Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W przypadku Opela Meriva B z lat dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące piętnastego problem z zestawem napędowym wiązki czujnika przepustnicy często powoduje spadki mocy silnika, niestabilne obroty lub zapalanie kontrolki check engine. Przyczyną może być uszkodzenie izolacji kabli, zużycie styków albo napięcie w układzie. Aby to naprawić, potrzebujesz nowego zestawu wiązki, odpowiedniego do wersji pojazdu, oraz narzędzi, śrubokręt zamienników, zaciski ręczne, izolację termiczną i może multimetr do testów. Rozpocznij od odłączenia akumulatora, by uniknąć uszkodzenia elektroniki. Następnie lokalizuj czujnik przepustnicy, znajduje się w pobliżu przepustnicy, często pod kapturkiem silnika. Wyciągnij starą wiązkę, uważając na śrubki mocujące i wtyczki. Jeśli kable są uszkodzone, ucinij zużyte fragmenty i przygotuj nowe wiązki, dokładnie dopasowując przekrój żył i długość. Użyj zacisków do łączenia, a miejsca połączeń ocypeluj termicznie. Przy montażu sprawdź szczelność izolacji i dopasuj wtyczki do gniazd. Połączone przewody nie mogą się przecinać ani stykać z ostrymi krawędziami. Po zakończeniu instalacji podłącz akumulator i uruchom silnik, obserwując obroty i działanie przepustnicy. Jeśli kontrolka check engine nadal świeci, skorzystaj z diagnostyki komputerowej, by zweryfikować poprawność instalacji. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.